Yo, ostatnio nie nagrywałem nic. Troszeczkę przypomnienie. Taki mały upgrade. Było to kiedyś w zeszłym roku, to miejsce, co widzieliście. Więc nagram jeszcze raz dla nowych użytkowników lub ktoś sta-, ze starych ze subskrybujących będzie wiedział. Jest to, to macie do poczytania. Wejdziemy, zobaczymy, jak to jest. No widzicie, to jest stary cmentarz Pamięci Narodowej, tak jak czytaliście na tabliczce, jak będziecie chcieli zatrzymać, poczytać. Na pewno, jak widzicie, jest dwadzieścia dwa groby. Yy, tamten cmentarz też był kiedyś nagrywany, ale yy, zobaczymy, jak wyjdzie z czasem, to może zrobię też mały upgrade i też wam to wyślę z nagraniem. Widzicie, to jest ku czci pamięci żołnierzy walczących właśnie w tamtych latach, co byli. Jest to cmentarz, który gmina zawsze dba, stara się pamiętać o to miejsce. No, zna, jak to się mówi, ku czci yy, pamięci tych żołnierzy. No, tutaj jak się uda pokazać wam yy, nazwę, przepraszam. Widzicie. Zapraszam też do zwiedzenia tej oto kolegiaty, jak i tego klasztoru. Więc jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam do przyjazdu do miejsca tutaj do Opatowa. Zobaczycie, jak to, to wszystko wygląda. No widzicie, to teren wygląda właśnie tak. No, uporządkowany po iluś latach. Yy, tak jak widzicie, tam na górze jest dwadzieścia dwa groby. Yy, miejsc mogłoby być tutaj więcej, ale tak to wiadomo, jest to z właśnie lat X X dawnych, z lat czasów wojennych. Jak ktoś może poczytać sobie o cmentarzu, to jest nazwa, podana jest na internecie. To zawsze pamiętają wszyscy bohaterowie, wszyscy, którzy służyli, szkoły, liceum, zawodówka, liceum mundurowe, Z D Z, te wszystkie szkoły pamiętają tutaj o tym miejscu. Więc yy, No jest jak jest. Każdy, kto zna historię, to sobie niech poczyta o tym miejscu. Warto się zagłębić o to, więc polecam. Sami widzicie, no miejsce jest zadbane ku czci pamięci. Powinno być takie wyprawy, ale powiem tak. Wyprawy będą, już tak planuję, dłuższego czasu. Może w tym się, się uda w czasie co mam chwilowym zrealizować jeszcze jeden wyprawę. Jeszcze nie wiem, czy w sobotę. Może w sobotę będzie wyprawa. Zobaczymy, jak to z czasem wyjdzie. Jak się uda. Filmik będzie z ciekawego miejsca. Zdjęcia są wrzucone na Facebooku, na Instagrama. Jeżeli ktoś chce dać suba, zapraszam tam na dole. Ktoś, kto chce pomóc, jest tam pomagam kropka p l na zbieranie na sprzęt do nagrywania filmów. Jest też tam supi yy, do wspierania podróżowania, jakby ktoś chciał. <clears throat> Więc zapraszamy do oglądania, wspierania. Tam udamy się może jutro nagrać film, dwa filmiki. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Więc do zobaczenia.